Litania do świętej Teresy od Jezusa z Avila. Módlmy się. Kyrie, eleison. Chryste, eleison. Kyrie, eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się z nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się z nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się z nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się z nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Tereso, wybrana oblubienico Syna Bożego, odnowicielko Ducha Zakonnego, chwało i radości Zakonu Karmelitańskiego, Mistrzyni Ducha Niebieskiego, nauczycielko boskich tajemnic, ofiaro miłości boskiej, przykładzie pokutujących, zwierciadło cnót świętych, obrazie cierpliwości, skarbie ubóstwa, wizerunku pokory, męczennico świętego pragnienia nieba, opiekunko uciekających się do Ciebie, wspomożenie rozpaczających, pocieszenie konających. Święta Tereso, Ciebie prosimy. Od zapomnienia dobrodziejstw boskich, broń nas prośbami swymi, Święta Tereso. Od zaniedbywania obowiązków naszego powołania. Od oziębłości w służbie Bożej. Od nagłej śmierci. Od złego skonania. Abyś nam zechciała uprosić ducha pobożności i prawdziwej pokuty, Ciebie prosimy, wstaw się za nami, Święta Tereso. Abyśmy Cię mogli naśladować w Twojej drodze do doskonałości i w Twoich cnotach, Ciebie prosimy. Abyśmy mogli konać i umierać w miłości boskiej, podobnej do Twojej, Ciebie prosimy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Tereso, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, Boże, Ty przez swojego Ducha natchnąłeś świętą Teresę od Jezusa, doktor Kościoła, aby wskazała Kościołowi drogę wiodącą do doskonałości. Spraw, abyśmy się karmili jej duchową nauką i zapalili się pragnieniem prawdziwej świętości. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.